Widziałem ten tor półfinałowy, no i moim pomysłem jest po prostu przejść go szybko i skutecznie, a jak będzie, zobaczymy.
Dzisiejszy odcinek miał należeć do parkurowców, no to mamy króla polskiego parkuru, Krzysztof Spławski.
Pierwsza przeszkoda to idealnie pod parkour skrojona. Nie wiem, dlaczego się nawet zastanawia tutaj Krzysiek.
Tak.
A, mięciutko.
On tak leci do kiosku po gazetę codziennie. Krzysiek Spławski!
Łop, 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 łop.
Oj, bujnęło go, nie złapał liny. Musi poprawić, nogą zahaczyć, ustabilizować pozycję, ale sekundy uciekają.
To prawda, a tak jak mówimy, naprawdę ten minuta i 8 sekund Wani Kohuta to jest czas mocno wyśrubowany, do pobicia oczywiście. Jeżeli Krzysiek Spławski chce myśleć o finale, to musi ten czas przebić.
Tak, no jak przebije ten czas, to zapewni sobie to miejsce, a nie będzie musiał się denerwować przejściami kolejnych dwóch zawodników.
Trzecie okno. Tylko dwóch na razie zawodników ukończyło tor, ale ustalmy, że stawka naprawdę jest wysoka.
Krzysztof Spławski trzyma, trzyma to ostatnie okno i teraz jeszcze jeden, dwa swingi, doleci, doleciał i nie...
Nie! Tyle brakowało!
Tak, nie wpadła ta noga. Krzysiek Spławski w kominie. Krzysiu, tu trzeba się spieszyć, aby wykręcać najlepszy rezultat.
Dawaj, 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 bo naprawdę nie ma czasu.
Krzysztof Spławski, to będzie jego finisz. Czas na pewno lepszy niż Michał Golda, bo Michał miał minutę i 42 sekundy.
Ale gorszy od Wani Kohuta.
Bez wątpienia, a tym samym Wania Kohut jest już w wielkim finale.
W wielkim finale, tak jest. A Krzysiek Spławski z czasem minuta i 19 sekund będzie teraz patrzył, co wydarzy się dalej. Za chwilkę haracz i gazurek.
Nie ma miejsca na jakikolwiek, nawet najmniejszy błąd, jeśli chce się myśleć o wielkim finale. No to jest właśnie ten progres i postęp naszych zawodników. Tutaj trzeba być perfekcyjnym.
Krzysiu, ty nasz ninja.
No, jakoś się udało.
Tam widziałam, że na końcu, na przedostatniej przeszkodzie, no prawie zamoczyłeś paluszki w basenie.
Serio?
Tyle było, tyle, tyle.
O, to miałem farta.
No miałeś farta. Ale obroniłeś honor parkurowców w tym kraju, więc petarda. Idziemy dalej kibicować.